Witajcie serdecznie, ja nazywam się Tomasz Guzik, a dzisiaj na moim kanale moim gościem specjalnym jest Mateusz Tomkowski. Przywitaj się, Mateusz.
Cześć, witam Was.
Mateusz jest specjalistą od Facebook Adsów i dzisiaj porozmawiamy sobie troszkę na temat reklamy na Facebooku. Zostańcie do końca, mam nadzieję, że Wam się spodoba, bo naprawdę warto. Mateusz przedstawił Wam kilka swoich case'ów. No i co? No to co, zaczynamy. Mateusz, pierwsze pytanie. Czy w roku 2019 warto reklamować się na Facebooku?
Moim zdaniem jest najlepszy moment na to, żeby reklamować się na Facebooku, ponieważ koszty reklamy cały czas rosną. Na chwilę obecną jeszcze niewiele firm posiada konto biznesowe na Facebooku i aktywnie się reklamuje. Jeżeli zdecydujesz się właśnie w tym roku stworzyć swoją pierwszą reklamę, reklamować swój biznes, masz szansę wyprzedzić swoją konkurencję, masz szansę na to, żeby pojawić się jako ekspert wraz ze swoją firmą na Facebooku i po prostu stworzyć wizerunek swojej firmy taki, jaki chcesz, żeby twoi odbiorcy postrzegali twoją firmę właśnie tak, jak to ty chcesz.
Na podstawie mojej firmy i moich klientów często pojawia się u nich taka obiekcja, że na samym początku boją się zainwestować jakiekolwiek pieniądze dodatkowe w Facebook Adsy i zazwyczaj jak już zaczynamy budować reklamy, przeznaczają niesamowicie niskie budżety, bo boją się po prostu przepalić, że ta reklama będzie nieefektywna, więc chcą włożyć tą minimalną stawkę, jaką się tylko da. Co byś radził takim osobom ze swojego doświadczenia?
Posłuchajcie.
Jak ściągnąć ich obiekcje? Bo ja zawsze z tym walczę i też problem jest w tym, że efekty oni chcą mierzyć w lajkach, a niekoniecznie w sprzedaży. Jak zbić te obiekcje, że reklama na Facebooku się po prostu opłaca i że warto ją robić?
Posłuchajcie, Facebook daje takie narzędzia, które pozwalają monitorować wszystkie te działania reklamowe. Jesteśmy w stanie dzięki tym narzędziom dokładnie zmierzyć, ile pieniędzy zainwestujecie w reklamę oraz jakie efekty ona przyniesie. Do tego celu Facebook daje bardzo dużo różnych możliwości i wybierając poszczególny cel, możecie na przykład swoją firmę reklamować zasięgowo, żeby pokazać swoją firmę jak największej grupie osób. Celem reklamowym może być również sprzedaż, czyli algorytmy Facebooka mogą zostać w pewien sposób zatrudnione do tego, żeby poszukiwać waszych klientów i zmaksymalizować szanse na to, żeby wygenerować jak największą sprzedaż. Jeśli chodzi o mierzenie wyników działań na Facebooku w postaci lajków, to fanpage Jest takim narzędziem, który ma troszkę inny cel, ponieważ fanpage jest taką bazą waszych potencjalnych klientów i służy on do tego, żeby budować relacje z waszymi przyszłymi klientami oraz te relacje utrzymywać w momencie, kiedy już ktoś od was kupił jakiś produkt. Dzięki fanpage'owi możecie również polecać inne produkty, możecie ich informować, tych potencjalnych swoich klientów o nowościach, jakie pojawiają się. Możecie dawać swoim potencjalnym klientom również jakieś rabaty, edukować ich na temat swoich produktów i rozwiązywać ich problemy oraz pomagać osiągać zamierzone cele. Także nie skupiajcie się na tym, żeby na fanpage'u pojawiały się lajki. Te posty sprzedażowe, które najwięcej sprzedaży generują danym firmom, one mają zazwyczaj bardzo mało lajków. Także lajki nie są wynikiem działań na Facebooku.
W pełni się zgadzam. Szczególnie, że są takie branże niektóre specyficzne, techniczne, gdzie ludzie nie lajkują tych postów i te lajki na nic się nie przekładają. Te posty mają generować czystą sprzedaż i czasami mają dwa polubienia albo jak tworzymy karuzelę. No to karuzel się zazwyczaj nie lajkuje. Nie możemy oczekiwać, że tego typu posty, treści będą miały dużą ilość polubień. One mają za zadanie, pewnie się zgodzisz, przekierować ruch na naszą witrynę internetową. A teraz, Mateusz, chciałbym jeszcze Cię zapytać. Ja oczywiście o tym wszystkim wiem, ale być może ludzie, którzy nas oglądają, nie wiedzą, czym jest remarketing na Facebooku i dlaczego remarketing jest tak skuteczny w porównaniu do tej pierwszej reklamy na nowy, zimny ruch.
Jeśli chodzi o remarketing, jest to reklama do osób, które już miały w jakiś sposób kontakt z naszą firmą. Jest on niezwykle skuteczny, dlatego że trafiamy tą reklamą w osoby, które już nas w pewien sposób znają, już nam w pewien sposób zaufały, skorzystały z naszych produktów, dowiedziały się na jakiś temat o nas, także powstała między tymi odbiorcami a naszą firmą pewna relacja i dzięki właśnie temu, dzięki stworzeniu tej relacji, efekty takich działań remarketingowych są bardzo dobre. To znaczy, że inwestując w reklamę na Facebooku i tworząc reklamę remarketingową, ten zwrot zazwyczaj jest 1 do kilkunastu nawet. Także każda złotówka zainwestowana w remarketing potrafi zarobić nawet kilkanaście złotych dodatkowego dochodu.
Trzeba tutaj również podkreślić, że aby wykręcić właśnie z każdej zainwestowanej złotówki jak największą kwotę, fajnie, żeby te działania marketingowe były ze sobą spójne z innymi działaniami, nie tylko reklama Facebook Ads, ale na przykład zintegrowana reklama, przekierowanie ruch na stronę, tam wyświetla się pop-up, my zostawiamy maila i otrzymujemy serię maili w autoresponderze.
Dzięki temu jesteśmy w stanie skuteczniej docierać do tego ruchu, który wszedł na naszą witrynę internetową i wyszedł, już nic nie kupił. Dzięki temu, że mamy maila, dzięki temu, że mamy piksela Facebooka zamontowanego na witrynie internetowej, jesteśmy właśnie w stanie, tak jak Mateusz powiedział, puszczać reklamę do osób, które już miały kontakt z naszą marką, ale z niej wyszły. Mateusz, ja jestem w dalszym ciągu, mimo że zasięgi organiczne znacznie spadły od wielu lat, odkąd Facebook wszedł na giełdę, ale czy warto w 2019 roku tworzyć content organiczny? Ja jestem wielkim zwolennikiem i mój content nawet na profilu prywatnym nie potrzebuje nawet często fanpage'a, żeby sprzedawać, ale powiedz, co ty o tym sądzisz z perspektywy osoby, która wydała na reklamy na Facebooku już spore kwoty pieniędzy. Powiedz, jak to jest z twojego doświadczenia? Czy warto tworzyć content organicznie?
Posłuchajcie, to czy wasi odbiorcy mają w ogóle interakcję z waszą firmą, to nie tylko są lajki od tego i nie tylko po lajkach będziecie widzieli, czy ktoś czyta wasze treści. Jeżeli ktoś zatrzyma się dłużej na postach organicznych stworzonych przez waszą firmę na fanpage'u, to już zostaje doceniane przez algorytmy Facebooka i te algorytmy działają w taki sposób, że wtedy pokazują dany post większej grupie odbiorców. Także warto tworzyć organiczny content, ponieważ jest to jedna z tańszych form reklamowania się. Płacimy wtedy w pewien sposób swoim czasem, ponieważ musimy go poświęcić, żeby ten content stworzyć. Jednak zostaje on na dłużej na fanpage'u czy w ogóle w internecie i potrafi przynosić pożądane działania czy korzyści przez długi okres. Także content organiczny jest jedną z form reklamowania się w internecie czy na Facebooku i jest to nieodłączny element wszystkich działań, żeby były spójne i żeby całej strategii, żeby przynosiła pożądane rezultaty.
Wiem, Mateusz, że specjalizujesz się w reklamie Facebook Ads dla e-commerce'ów. Czy mógłbyś się pochwalić, bo prywatnie już mi opowiedziałeś o tym case'ie, jakie wyniki osiąga ostatni Twój sklep internetowy, który prowadzisz?
Kilka miesięcy temu nawiązałem współpracę z pewnym sklepem internetowym sprzedającym e-booki i początkowo były tam problemy z wygenerowaniem ruchu.
Pozwolisz, że się wtrącę. Są to produkty cyfrowe. Mateusz nie ma ich, nie dotyka tych produktów. To są produkty fizyczne, które gdzieś tam są raz stworzone i można je sprzedawać w sposób ciągły, bez kolejnych nakładów pracy. Tylko jedyną pracę, jaką musimy wykonać, to przygotować ładną reklamę tak naprawdę i testować ją, optymalizować ciągle. Dokończ.
Tak, zgadza się. Ważne jest, żeby w przypadku takich produktów cyfrowych dobrze opisać ten produkt, ponieważ klient nie może go dotknąć, musi po prostu wszystkie informacje, jakie są mu potrzebne, wszystkie obiekcje, jakie ma w swojej głowie, to opis tego produktu musi go rozwiewać. Klient musi się dowiedzieć wszystkiego, czego po prostu potrzebuje w danej chwili, żeby dokonać zakupu. I po prostu ten produkt też również musi rozwiązać jego aktualne potrzeby. Tak jak wspomniałem, kilka miesięcy temu nawiązałem współpracę ze sklepem internetowym sprzedającym takie produkty. I początkowo był problem z wygenerowaniem ruchu w tym sklepie, to znaczy był problem z tym, żeby klienci wchodzili na ten sklep, mimo tego, że tam były produkty, po prostu nikt tam początkowo nie wchodził, nie wiedział nawet, że ten sklep jest. Bardzo mały odsetek ludzi, którzy trafiali na fanpage'a, odwiedzały ten sklep. I w momencie, kiedy zaczęliśmy wdrażać stopniowo strategię reklamowania się na Facebooku, wykorzystując reklamy do nowych osób, żeby przyciągać ich na stronę, reklamy remarketingowe, reklamować się do osób, które na przykład dodały produkt do koszyka, ale nie zakupiły produktów. Wyniki sprzedażowe tego sklepu w skali 5-6 miesięcy wzrosły kilkukrotnie. To znaczy, że poziom sprzedaży niemalże dziesięciokrotnie wzrósł na przełomie tych kilku miesięcy. Także tutaj widzicie, jak skuteczną formą reklamowania się jest reklama na Facebooku, ponieważ pozwala ona przypomnieć osobom, które opuściły nasz sklep, opuściły naszą firmę, żeby ponownie do niej wróciły. Oczywiście w takiej reklamie musimy dać im zachętę też, żeby oni mieli jakąś korzyść, że do niego wrócą. Ale dzięki temu tworzymy dodatkowe relacje, pokazujemy, jak fajna jest nasza firma i jak bardzo zależy nam na osobach, które odwiedzają nasz sklep czy naszą firmę.
Posiłkujecie się w swoich działaniach chatbotami Messenger?
Tak, też posiłkujemy się. Osoby, które odwiedzają sklep, czy fanpage'a, czy ogólnie naszą firmę, również zachęcamy do tego, żeby zapisali się do chatbota, gdzie mają okazję odebrać darmowe produkty czy rabaty. Dzięki temu to jest taki kolejny kanał, w którym możemy budować relacje z naszymi klientami.
Skuteczność, otwieralność tych wiadomości jest niesamowita. Ja puszczam do swoich fanpage'y, do swoich baz. Te wiadomości są otwierane w 98 i 99%. To jest coś niesamowitego. Praktycznie nawet SMS-ów tak dużo osób nie otwiera, prawda? A jest to narzędzie praktycznie darmowe.
Tak, zgadza się.
Są oczywiście wersje płatne z jakimiś tam dodatkowymi rozszerzeniami, ale na samym początku ja sam nie korzystam z wersji płatnych, bo po prostu tego nie potrzebuję. Wszystkie jakieś tam najważniejsze funkcje sprzedażowe nawet, wszystko obsługuję w tych wersjach darmowych chatbotów.
Tak, taki chatbot jest takim zasobem biznesowym, takim samym jak na przykład fanpage czy strona internetowa i czym więcej takich zasobów będziemy mieli, czym więcej takich miejsc będziemy mieli, gdzie będziemy mogli budować relacje z naszymi klientami, proponować im nasze produkty czy usługi i zachęcać ich ponownie do skorzystania z tych produktów lub usług, kiedy oni opuszczą już naszą firmę, tym lepiej nasza firma będzie prosperowała i będziemy wyprzedzać takimi małymi krokami naszą konkurencję, która nie będzie stosowała tych działań.
Dobrze, czy chciałbyś coś jeszcze dodać, odjąć, a może mnie zapytać, może ja coś odpowiem na jakieś pytanie.
Może tak od siebie powiem, że posłuchajcie, na chwilę obecną Facebook jest najlepszym narzędziem do działań.
Najbardziej precyzyjnym systemem reklamowym, jaki kiedykolwiek powstał i warto zamiast denerwować się, że jesteśmy śledzeni, filtrowani, spójrzmy na możliwości, jakie dostajemy w zamian.
Tak.
Oczywiście my jesteśmy śledzeni, Facebook filtruje, algorytmy sprawdzają każdą naszą rozmowę, każde słowa kluczowe, to jak rozmawiamy, okej, ale dzięki temu, że Facebook tak precyzyjnie nas śledzi, możemy docierać z reklamami do idealnych klientów. Najbardziej precyzyjny system reklamowy, jaki powstał, generujący po prostu sprzedaż. Siedząc w domu jesteśmy w stanie ustawiać reklamy i sprzedawać swoje produkty. Coś jeszcze chcesz dodać na temat menadżera reklam?
Tak. Chciałem jeszcze powiedzieć, że Facebook aktualnie daje właśnie najlepsze narzędzia do tego, żeby promować swoją firmę. Czy to chodzi o reklamę na Facebooku, czy to chodzi o prowadzenie fanpage'a, czy to chodzi o inne narzędzia, takie jak właśnie chatbot, które możemy zaimplementować do tych działań na Facebooku. Także to jest najlepsze aktualnie narzędzie. Ta firma rocznie generuje ponad 50 miliardów zysków. Także rozwija się też w tym kierunku, żeby pomagać biznesom rozwijać swoje firmy dzięki Facebookowi. Nie czekajcie, zacznijcie działać na Facebooku, nie bójcie się, wszystko można zmierzyć, sprawdzić i
Tak. No, Facebook dowozi Ci wyniki, na przykład kampanię Lead Adsów, gdzie możesz dwoma kliknięciami zdobyć numer telefonu i zadzwonić do swoich klientów, umówić się na spotkanie po lokalizacji, wieku, miejsce, w którym się znajdują aktualnie, być może jakaś konferencja biznesowa. Możesz puszczać reklamy na wysyłanie wiadomości do Ciebie, do osób, które często wchodzą w interakcję z fanpage'ami. Praktycznie nigdy nie było tak łatwo się reklamować i nie miałeś możliwości zacząć reklamy od tak niskich stawek. Kiedyś musiałeś wyłożyć nakład pieniędzy, ulotki, plakaty, wizytówki, żeby pojawić się w telewizji. Owszem, pokrywałeś praktycznie jak 20 lat temu puściłeś reklamę do telewizji, obejrzał Cię prawie każdy, ale start takiej reklamy to było kilkaset tysięcy złotych, może na tamte pieniądze jeszcze wtedy były inne stawki, ale na dzisiejsze kilkaset tysięcy złotych, żeby coś w tej reklamie telewizyjnej jakkolwiek zdziałać, a dzisiaj możemy zacząć od paru dziesięciu, od 10 złotych możesz reklamę na Facebooku zacząć. To jest fenomenalne w tym, że nie mając budżetu jesteś w stanie ruszyć ze swoim interesem. Słuchajcie, jeżeli ten odcinek Wam się podobał, to po pierwsze zostawcie subskrypcję na moim YouTubie, chyba że oglądasz na Facebooku, to zostaw lajka, zostaw jakiś komentarz i jeżeli ten odcinek się dobrze przyjmie, zbierze fajne opinie, to nagramy dla Was kolejne odcinki i w dalszym ciągu wypytam Mateusza o reklamę na Facebooku. Ja na dzień dzisiejszy się z Wami żegnam. Cześć, Mateusz.
Trzymajcie się, dzięki za oglądanie, oglądajcie kanał Tomasza, bo warto. No i reklamujcie się na Facebooku, prowadźcie swoje kanały.
Dzięki, dzięki. Trzymajcie się.
Cześć.